Dobra, gdzie lecimy?
Na prison? Dasz radę? Czy na coś lekkiego wolisz?
Na prison jeszcze nigdy nie byłem, może school.
Uhu, na wpierdul? Jesteś pewny?
Tak, tam było spoko.
Nie, dobra.
W ogóle dziwię się, że na tym, że na szpitalu rzadko kiedy ktoś ze mną ląduje.
<laughs> Wiesz co, na szpitalu jest z reguły dużo mniej rzeczy niż na skulu, poza tym skul jest w centrum i jest zawsze bliżej strefy.
Na szpitalu tylko raz się strzelałem, a byłem, nie wiem, z 7-8 razy lądowałem i ten. Biegałem sobie po całym, trwało to chuj.
No nie wiem. Myślę, że tam jest trochę mniej niż w szkole, no i tak nie ma gdzie pójść, no to do kiedy nie tam można. W sumie to jest gdzie pójść, tu jest niby obok miasto, ale jakoś w szkole się zawsze bardziej obławiam. No i od razu obok szkoły masz te śmieszne blokowiska, nie? Chyba tu bardziej chodzi o to, że tu jest środek. Częściej samolot przelatuje. No już dwóch ziomeczków pikuje. Z tyłu też dwóch, ale to chyba nie w tym miejscu. Dobra, zbieraj śmieci, od razu wbijaj, wiesz, do środka.
Kurwa, tnie mi się. Chuj, nie mam nic.
Dobra, jeden leży, drugi jeszcze jest. Leży. Dobra. Wyjebałem tych dwóch.
To chyba jest mój poziom. <laughs>
Mam nadzieję. Może jest taki coś pomiędzy. Dobra, mam Uzi, to jestem niezniszczalny na bliski dystans.
Gdzie ty jesteś?
Na dachu jeszcze biegam. To sobie tam zbieraj od razu. Dobra, schodzę też na dół. No i coś tam ładuję.
Trzeba się tam będzie kicnąć do niego. Automat gdzieś gra nad głową. USKS, nice. Wrzucam Uzi i w chuj amunicji do Uzi.
Ja mam Bizona
To bierz ammo 9.
i Skral 9, co?
Ono jest. No to jak masz Bizona, to jest na ammo 9, to bierz sobie to leży pełno.
Dobra, a czym ja teraz gram? Tym, co to jest? Jak się nazywa jeszcze raz?
No.
Scar, Scar L.
Skarel, no. Już po prostu Skar.
Tym mi się spoko gra.
No to jest taki najbardziej, że tak powiem, neutralny AR.
A ten Bizon co to jest?
Szczerze to nie wiem, czy Bizon to jest SMG, czy ten, czy to jest... Chyba to jest SMG. On nie ma możliwości zmiany niczego poza tą końcową lufy, nie? Tam jest ciekawie, idziemy.
Nie. Tak, ale nic nie widzę.
To też nie, dlatego trzeba orać tutaj prosto do tego budynku tam. To nie enemies, ja tak zaznaczam tym. Ja to pokazuję zawsze. Chyba pod F2 masz to zaznaczenie.
Z prawej wyszedł. Dobra, przebieg między budynkami.
Dobra, olej. No słyszę go, jak biegnie.
Dobra. Masz go?
Kurde, przewrócił mnie. Dojeb go. Wchodzi.
A którędy?
No, tamtędy.
<laughs> To kurwa nie mogę się powiedzieć, że ty, czy tym naszym wejściem, czy innym?
No, tam skąd on strzelał? No, ale tu był chyba cały. Nie wiem.
Brąz 5?
No nie wiem, no co to? No, a, bo zacząłeś pierwszy mecz duo chyba.
Tak. No dobra, jeszcze raz.
Masz tą kaczkę.